Justyna Śniegocka, witam i zapraszam na magazyn Abonenta. A w dzisiejszym programie zaprezentujemy zmiany, jakie w ostatnim czasie zaszły w ASTA-NET, od nowej strony internetowej przez nowe logo po nowości w promocjach na internet. Poza tym w programie także relacja z podpisania umowy na budowę Wielkopolskiej Sieci Szerokopasmowej. Będą też nowinki ze świata mediów oraz zapowiedź zmian w ofercie programowej. Zapraszam. Rozrywkowy serwis społecznościowy MySpace odświeża swoje oblicze. MySpace wprowadza nowe logo, portal oraz pakiet produktów, które mają zmienić postrzeganie firmy jako miejsce rozrywki społecznej dla młodych i aktywnych ludzi. Całkowicie przebudowany portal wyposażony w liczne innowacyjne funkcje to dopiero początek zmian. MySpace zapowiada, że wkrótce opublikuje wersję mobilną swojej nowej strony. Dziecięcy kanał Cartoon Network zmienia swoje logo, powracając do stylistyki z lat dziewięćdziesiątych.
Oto odświeżone Cartoon Network. Wróciliśmy do korzeni i wykorzystaliśmy nasze oryginalne logo z szachownicą, lekko je uwspółcześniając. I to nie tylko w twoim kraju, ale na całym świecie. Więc bez względu na to, gdzie jesteś, w Cartoon Network czekają na ciebie te same najlepsze programy.
Travel Channel w grudniowym wydaniu programu Travel dwa tysiące dziesięć, pokazującym najciekawsze miejsca w Polsce, podsumuje miniony rok.
Magazyn Travel dwa tysiące dziesięć to program, w którym prezentujemy najciekawsze miejsca w Polsce. W odcinku grudniowym podsumujemy mijający rok. Wrócimy do miejsc, które odwiedziliśmy w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. A było ich naprawdę sporo. Mimo światowego kryzysu i nieprzewidywalnej pogody, polska branża turystyczna rozwija się i wciąż przybywa nowych atrakcji. Ponadto odwiedzimy też Maderę i Ekwador. Travel dwa tysiące dziesięć na Travel Channel.
Do oferty ASTA-NET testowo został włączony pierwszy kanał trzy D. Abonenci posiadający telewizory trzy D oraz dekoder H D mogą obecnie odbierać niemieckojęzyczny trójwymiarowy Sky trzy D na pozycji numer dwadzieścia dziewięć w dekoderze. Ważna informacja dla naszych abonentów: ASTA-NET zmienia logotyp. Poprzedni znak firmowy odnosił się do pierwszych lat powstawania sieci internetowych w Polsce. Obecny ma odzwierciedlać dynamikę zmian zachodzących w technologiach oraz w internecie. Zmiana logotypu to kolejny krok w nowoczesności i pochodna ewolucji przedsiębiorstwa ze zwykłej kablówki do nowoczesnej firmy telekomunikacyjnej świadczącej innowacyjne usługi.
Nowe logotypy spółek z grupy Asta zawierają prostą i nowoczesną czcionkę, której owale wywołują pozytywne skojarzenia oraz dodają efektu kompletności. Jednocześnie odpowiednia grubość liternictwa pozwala zachować dynamizm i lekkość całego logo.
Nowe logotypy spółek z grupy Asta wpisują się w nowoczesne trendy w projektowaniu graficznym. Jeśli chodzi o sam logotyp ASTA-NET, zostaliśmy przy jego charakterystycznym niebieskim kolorze, nieznacznie go rozjaśniając, dodaliśmy neutralną szarość, zaś charakterystyczne kółko zastąpiliśmy literą A wpisaną w kształt geometryczny.
Wraz ze zmianą logo zmienia się także strona internetowa ASTA-NET. Strona W W W firmy świadczącej zaawansowane technologicznie usługi ma być przede wszystkim przyjazna dla klienta, który poszukuje konkretnych informacji. Musi być zaprojektowana w prosty i przejrzysty sposób, ale również swoim wyglądem odzwierciedlać misję firmy. Strefa abonencka strony zapewnia dostęp do podstawowych informacji związanych z aktualną ofertą promocyjną, wsparciem technicznym, zakładką z najczęściej zadawanymi pytaniami, a także do panelu pocztowego i kanału ASTA-NET w serwisie YouTube. Nowe logo i nowa strona internetowa to jeszcze nie wszystkie niespodzianki, jakie mamy dla naszych abonentów. W grudniu mamy dla Państwa także nową promocję na internet. Wir Korzyści to promocja gwarantująca abonentom zamawiającym internet prezenty w postaci atrakcyjnych pakietów telewizji cyfrowej oraz antywirusa firmy G-Data.
Abonenci zamawiający usługę internetu bądź przedłużający umowę mogą liczyć na jeszcze więcej korzyści. Pakiety D T V Pack, H B O Pack i Canal Plus również w wersji H D można otrzymać w prezencie nawet na sześć miesięcy. Zupełną nowością jest pakiet antywirusowy G-Data, który nasi abonenci otrzymują na okres dwunastu miesięcy za symboliczną złotówkę. Warto wspomnieć, że wartość najdroższego prezentu, jaki przyznajemy w ramach promocji Wir Korzyści, przekracza kwotę sześciuset złotych.
Szczegółowe informacje na temat promocji znajdziecie na w w w kropka asta myślnik net kropka p l. I kolejna dobra wiadomość dla naszych abonentów. Wkrótce do oferty programowej ASTA-NET dołączy ponad trzydzieści nowych kanałów.
Przełom stycznia i lutego to w naszej sieci będzie istna rewolucja, jeśli chodzi o e, ilość kanałów w ofercie cyfrowej. Dołączymy około trzydziestu kanałów, w tym dziesięć w jakości high definition. E, można powiedzieć, że jest to długo oczekiwana zmiana, natomiast na pewno będzie ona spełniała naszych widzów oczekiwania. Wśród nowych kanałów będą kanały takie jak Fox Life, e, kanały e, Comedy Central, e, N-Sport, N-Sport H D i wiele, wiele innych. O szczegółach będziemy Państwa informować na bieżąco w magazynie Abonenta, a także za pośrednictwem naszej strony internetowej.
ASTA-NET wraz z poznańską Ineą zostały partnerami projektu Budowa Wielkopolskiej Sieci Szerokopasmowej.
Celem projektu jest wypełnienie luki w dostępie do sieci internetowej następnej generacji. Dzięki podpisanej umowie do połowy dwa tysiące czternastego roku wszystkie wielkopolskie gminy mają być włączone do Wielkopolskiej sieci szerokopasmowej. Całkowity koszt projektu netto to prawie trzysta sześćdziesiąt osiem milionów złotych. Umowa zobowiązuje spółki Inea i ASTA-NET do zainwestowania sześćdziesięciu milionów złotych w budowę infrastruktury teleinformatycznej w Wielkopolsce. Kwota zainwestowana przez partnerów będzie stanowić wkład własny niezbędny do realizacji przedsięwzięcia przy wykorzystaniu środków unijnych na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. Tym samym projekt budowy sieci będzie realizowany bez zaangażowania środków samorządu województwa. Wielkopolska Sieć Szerokopasmowa została powołana przez Sejmik Województwa Wielkopolskiego w celu zaprojektowania, wybudowania i eksploatacji sieci światłowodowej na terenie województwa wielkopolskiego. A teraz przypominamy, że można odliczyć od dochodu wydatki na internet. By skorzystać z tej ulgi, muszą Państwo posiadać opłaconą fakturę. Odliczeniu od dochodu podlegają wydatki poniesione na internet na podstawie wystawionej faktury V A T oraz faktycznie zapłacone. Przypominamy, iż zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych ulga na internet wynosi maksymalnie siedemset sześćdziesiąt złotych rocznie. Zatem, by móc bezpiecznie korzystać z ulgi internetowej poza fakturą, konieczne jest również posiadanie dowodu zapłaty. Bez dowodu zapłaty w razie kontroli lub czynności sprawdzających podatnik może mieć problem z udowodnieniem, że wydatek został faktycznie poniesiony. Na zakończenie, jak zawsze, dział premium, w którym prezentujemy Państwu propozycje filmowe oraz aktualne promocje.
Takiego księżyca nie zobaczycie nigdzie indziej. Takich namiętności i niezwykłych rozstrzygnięć.
Karty nie kłamią, pani, karty nigdy nie kłamią.
Lunatycznych, wymagających tęgiej głowy oraz tajemniczych. Gwiazdy zobaczycie w pełnym świetle talentu. Rafała Rutkowskiego i Melanie Laurent, Kristen Stewart i Roberta Pattinsona, Brada Pitta i Borysa Szyca. Niejedną radość przeżyjecie na tej randce z dobrym kinem. Pełne jak księżyc. Hity grudnia tylko w Canal Plus.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu magazynu Abonenta. Dziękuję za uwagę. Ja z Państwem spotkam się dopiero w styczniu, dlatego już teraz życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.